Siemaneczko, z tej strony Rykski. Dzisiaj powiem wam o 5 darmowych przedmiotach, które będziecie mogli zdobyć w tym sezonie Fortnite Battle Royale, czyli sezonie trzecim, rozdziału drugiego. Więc lecimy. Więc tak, pierwszym przedmiotem, a właściwie przedmiotami są przedmioty z 14 dni lata. Jak wiecie, na lato zawsze Epic Games w poszczególnych sezonach wprowadzało taki event 14 dni lata, gdzie było można zdobyć właśnie takie fajne darmowe nagrody. W tym roku prawdopodobnie na 90% będzie to albo lotnia, albo emotka. Bo w tamtych latach było coś innego. W tym roku właśnie będzie emotka albo lotnia. Trochę gorsze rzeczy, ale myślę, że też spoko. I oczywiście będzie też dużo innych nagród, tak? Więc tak, drugą rzeczą będą zadania dogrywki. W sumie tak jak zawsze, coś fajnego można zdobyć, dostać za zadania nagrywki, dogrywki znaczy. No i o, będziemy mieć darmowe nagrody. Trzecią rzeczą będą urodziny Fortnite'a. Jak wiemy, pod koniec lipca, czyli jeszcze w tym sezonie, będą urodziny Fortnite'a. No i zawsze rok temu też była nagroda. Jeżeli się nie mylę, to była lotnia. Możecie mnie poprawić w komentarzu, byłoby mi bardzo miło, nawet wam przypnę, ale chyba dobrze mówię, chyba była lotnia. No, w tym roku może być coś innego, może skin, zobaczymy. Więc tak, czwartą rzeczą będzie nagroda za kod twórcy. Może Epic Games wypuści coś takiego, że dostanie się nagrodę za kod twórcy. Jak wiemy, teraz tego kodu twórcy nie można zdobyć i jakby osoby teraz czekają. No wiadomo, dlaczego nie można zdobyć, bo protesty w Ameryce i wirus na K, nie chcę mówić. No i po prostu Epic Games może coś takiego zrobić. Kiedyś już takiego coś robiło z malowaniem, teraz też może coś zrobić, może jakaś emotka, może jakiś kilof czy lotnia, zobaczymy. I piątą rzeczą, która jest darmowa i jest niezwykle ważna, jest wpisanie w sklepie kodu RYKSKIHD2, zostawienie łapki i subika. A tak na poważnie, nie no, możecie to zrobić. A tak na poważnie to jeszcze prawdopodobnie dostaniemy coś pod koniec tego sezonu za karnet, coś dodatkowego, bo jak wiemy, czasem było coś takiego.
Ale po prostu nie wiem, więc jakby cztery rzeczy takie pewne, a piątą no to troszkę oszukałem, ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście za 14 dni lata będzie dużo więcej nagród. Za zadania dogrywki urodziny też będzie dużo więcej nagród, więc ja powiedziałem wam w sumie takie eventy, gdzie można będzie zdobyć nagrody, a nie same nagrody. Ale mam nadzieję, że rozjaśniłem wam trochę sprawę. W tym sezonie akurat będzie tego bardzo dużo, bo złożyły się urodziny, złożył się akurat 14 dni lata, no i złożyły się zadania dogrywki. I może nagroda za kod twórcy, więc bardzo dużo rzeczy się złożyło w tym sezonie. A już wam nie przeszkadzam, kodzik RykskiHD2 w sklepie. No i eluwa.